Proszę o uwagę. Otwieram 14. nadzwyczajną sesję Rady Gminy Brochów, 23 kwietnia 2025. Chciałbym przywitać przybyłych na dzisiejszą sesję pana wójta Piotra Szymańskiego, zastępcę wójta panią Natalię Makowską, panią skarbnik Hannę Wawrzyn, pracowników Urzędu Gminy i wszystkich radnych. Na podstawie listy obecności stwierdzam kworum. Pozwolę sobie przeczytać porządek proponowany dzisiejszych obrad. Punkt pierwszy: otwarcie obrad, przywitanie obecnych i stwierdzenie kworum. Punkt drugi: przyjęcie proponowanego porządku obrad. Punkt trzeci: podjęcie uchwał. Punkt 3a. Podjęcie uchwały zmieniającej wieloletnią prognozę finansową Gminy Brochów na lata 2025-2038. Punkt 3b. Podjęcie uchwały zmieniającej uchwałę budżetową Gminy Brochów na rok 2025. Punkt czwarty: zamknięcie obrad sesji. Czy ktoś z Państwa do przedstawionego przeze mnie porządku ma jakieś uwagi lub chce zaproponować zmiany? Jeśli nie, to przystąpimy do przegłosowania. Proszę o głosowanie przez naciśnięcie przycisku i podniesienie ręki. Kto jest za? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję bardzo. Wyniki głosowania przedstawiają się następująco. Oddano głosów 13, za 13, przeciw 0, wstrzymało się 0. Ogłaszam, iż porządek obrad został przyjęty jednogłośnie. Także przechodzimy do następnego punktu, podjęcie uchwał. Punkt 3a. Podjęcie uchwały zmieniającej wieloletnią prognozę finansową Gminy Brochów na lata 2025-2038. Bardzo proszę o przedstawienie uchwały przez panią skarbnik Hannę Wawrzyn.
Uchwała Rady Gminy Brochów z dnia 23 kwietnia 2025 roku zmieniająca wieloletnią prognozę finansową Gminy Brochów na lata 2025-2038. Na podstawie ustawy o samorządzie gminnym oraz ustawy o finansach publicznych Rada Gminy Brochów uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. W uchwale nr 10/57/2024 Rady Gminy Brochów z 16 grudnia 2024 roku w sprawie wieloletniej prognozy finansowej Gminy Brochów na lata 2025-2038.
2038 wprowadza się następujące zmiany. Ustęp pierwszy. Tabelaryczna prezentacja wieloletniej prognozy finansowej otrzymuje brzmienie zgodnie z załącznikiem nr 1 do niniejszej uchwały. Ustęp drugi. Wykaz przedsięwzięć WPF otrzymuje brzmienie zgodnie z załącznikiem nr 2 do niniejszej uchwały. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy Brochów. Paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Szanowni Państwo, zmiany w wieloletniej prognozie finansowej polegają na zwiększeniu dochodów o 151 606 zł 48 groszy do kwoty 42 206 825 zł 86 groszy. Wydatki zwiększono również o kwotę 151 606 zł 48 groszy, to jest do kwoty 41 462 496 zł 68 groszy. Wynik budżetu, przychody oraz rozchody pozostają bez zmian. Informacje uzupełniające. Wydatki objęte limitem zwiększono o kwotę 15 tysięcy, to jest do kwoty 11 798 218 zł 29 groszy. I w załączniku nr 2 zmiany nastąpiły w przedsięwzięciu zakup sprzętu do celu zarządzania klęskami i katastrofami w gminie Brochów. To jest zakup samochodu ciężkiego dla Ochotniczej Straży Pożarnej w Wólce Smolanej i tak łączne nakłady finansowe po zmianach wynoszą 1 766 932 zł, w tym na rok 2025 1 766 489 zł 20 groszy. Limit zobowiązań po zmianach wynosi 16 199 zł 20 groszy. To wszystkie zmiany w wieloletniej prognozie. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy są pytania? Jeżeli przystępujemy do głosowania, to proszę o głosowanie przez naciśnięcie przycisku i podniesienie ręki. Kto jest za? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję bardzo. Wyniki głosowania przedstawiają się następująco. Oddanych głosów 13, za 13, przeciw 0, wstrzymało się 0. Ogłaszam, iż uchwała została przyjęta jednogłośnie. Przechodzimy do punktu 3b. Podjęcie uchwały zmieniającej uchwałę budżetową Gminy Brochów na rok 2025. Proszę o przedstawienie uchwały przez Panią Skarbnik Halinę Roczną.
Uchwała Rady Gminy Brochów zmieniająca uchwałę budżetową Gminy Brochów na rok 2025. Na podstawie ustawy o samorządzie gminnym oraz ustawy o finansach publicznych Rada Gminy Brochów uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. W uchwale budżetowej Gminy Brochów na rok 2025 nr 9/58/2024 Rady Gminy Brochów z dnia 16 grudnia 2024 roku wprowadza się następujące zmiany. Ustęp pierwszy. Zwiększa się dochody budżetu o kwotę 38 tysięcy. Plan dochodów budżetu Gminy Brochów Ogółem wynosi 42 206 825 zł 86 groszy. Dochody bieżące zwiększa się o kwotę 38 tysięcy do kwoty 31 409 729 zł 97 groszy. Zmiany w dochodach budżetu obejmują zmiany planu dochodów bieżących i majątkowych zgodnie z załącznikiem nr 1 do niniejszej uchwały, zmieniającym załącznik nr 1 do uchwały budżetowej pod nazwą Dochody budżetu gminy Brochów na 2025 rok. Ustęp drugi. Zwiększa się wydatki budżetu o łączną kwotę 153 tysiące i zmniejsza o kwotę 115 tysięcy. Plan wydatków budżetu gminy Brochów ogółem wynosi 41 462 496 zł 68 groszy. Wydatki bieżące zwiększa się o kwotę 78 tysięcy i zmniejsza o kwotę 115 tysięcy do kwoty 29 407 734 zł 39 groszy. Wydatki majątkowe zwiększa się o kwotę 75 tysięcy do kwoty 12 054 762 zł 29 groszy. Zmiany w wydatkach budżetu obejmują zmiany planu wydatków bieżących i majątkowych zgodnie z załącznikiem nr 2 do niniejszej uchwały, zmieniającym załącznik nr 2 do uchwały budżetowej pod nazwą Wydatki bieżące i majątkowe budżetu gminy Brochów na 2025 rok. Paragraf drugi. Dokonuje się zmian w załączniku pod nazwą Wydatki na zadania inwestycyjne na 2025 rok, nieobjęte wykazem przedsięwzięć wieloletniej prognozy finansowej, zgodnie z załącznikiem nr 3 do niniejszej uchwały, zmieniającym załącznik nr 8 do uchwały budżetowej pod nazwą Wydatki na zadania inwestycyjne na 2025 rok, nieobjęte wykazem przedsięwzięć wieloletniej prognozy finansowej. Paragraf trzeci. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy Brochów. Paragraf czwarty. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Zmiany po stronie dochodów następują w dziale Gospodarka mieszkaniowa, gospodarka gruntami i nieruchomościami, gdzie zwiększa się dochody z opłat z użytkowania wieczystego o 2000 oraz z odsetek o 1000 zł. W dziale Administracja publiczna, urzędy wojewódzkie zwiększa się plan dochodów jednostek samorządu terytorialnego związane z realizacją zadań z zakresu administracji rządowej o 50 zł. W dziale Bezpieczeństwo publiczne i ochrona przeciwpożarowa zwiększa się dochody z wpływu z usług o 1900 zł. W dziale dochody od osób prawnych, fizycznych i innych jednostek nieposiadających osobowości prawnej oraz wydatki związane z ich poborem w rozdziale wpływy z podatku rolnego, leśnego, podatku od spadków, darowizn, podatku od czynności cywilnoprawnych oraz podatków i opłat lokalnych od osób fizycznych zwiększa się wpływy z podatku od czynności cywilnoprawnych o 3000. W rozdziale wpływy z innych opłat stanowiących dochody jednostek samorządu terytorialnego na podstawie ustaw zwiększa się dochody z opłaty skarbowej o 30 tysięcy oraz wpływy z opłaty egzaminacyjnej oraz opłat za wydawanie świadectw, dyplomów, zaświadczeń w kwocie 50 zł.
Po stronie wydatków zmiany następują w dziale działalność usługowa, plany zagospodarowania przestrzennego, gdzie zwiększa się środki na zakup usług pozostałych o 20 tysięcy. W dziale administracja publiczna, pozostała działalność, wprowadza się nowe zadanie do wykazu wydatków inwestycyjnych w kwocie 10 tysięcy na zadanie zakup przenośnego agregatu prądotwórczego. W dziale bezpieczeństwo <clears throat> przepraszam, publiczne i ochrona przeciwpożarowa, Ochotnicze Straże Pożarne, zwiększa się plan wydatków na zakup materiałów i wyposażenia o 25 tysięcy, zakup usług pozostałych o 20 tysięcy, zmniejsza się plan na zakup energii o 5 tysięcy i zakup usług remontowych o 10. Ponadto zwiększa się wydatki inwestycyjne, w tym na nowe zadanie w wykazie zadań jednorocznych pod nazwą Ocieplenie budynku Ochotniczej Straży Pożarnej w Śladowie o 50 tysięcy oraz w przedsięwzięciu zakup sprzętu do celów zarządzania klęskami i katastrofami w gminie Brochów, to jest zakup samochodu, zwiększa się o 15 tysięcy. W dziale oświata i wychowanie szkoły podstawowe zmniejsza się plan na wynagrodzenia nauczycieli o 100 tysięcy. W dziale gospodarka komunalna i ochrona środowiska pozostała działalność zwiększa się plan wydatków o 13 tysięcy, w tym na wynagrodzenia osobowe pracowników 5 tysięcy, składki na ubezpieczenia społeczne 890, Fundusz Pracy 110 zł, zakup materiałów i wyposażenia 1000 oraz zakup usług pozostałych 6 tysięcy z przeznaczeniem na realizację zadania ochrona gniazd bociana białego i zakup skrzynek lęgowych na terenie gminy Brochów. To wszystkie zmiany. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy są pytania? Przystępujemy do głosowania. Proszę o głosowanie przez naciśnięcie przycisku i podniesienie ręki. Kto jest za? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Wyniki głosowania przedstawiają się następująco. Oddano głosów 13, za 13, przeciw 0, wstrzymało się 0. Ogłaszam, iż uchwała została przyjęta jednogłośnie. Może ktoś chce zabrać jeszcze głos? W takim razie, drodzy Państwo, ogłaszam zakończenie obrad sesji. Dziękuję bardzo.